Witam wszystkie zodiakalne byki na moim kanale. Kochani, rozłożyłam dla Was karty w krzyżu celtyckim na miesiąc maj 2020 roku. Zobaczymy, jakie będą energie dla Was w tym miesiącu, jak to wszystko będzie się kształtowało, jeśli chodzi o emocje, uczucia, finanse, praca. Także zaczynamy. Moi kochani, Wy wejdziecie w miesiącu maju w energii, będziecie w energii Trójki Mieczy. Trójka Mieczy. Karta tutaj ta przedstawia człowieka, który zakrywa swoją twarz, trzyma być może obolałą swoją głowę, czymś się martwi. Czymś się martwi, ma straszne zmartwienia, coś nie daje mu spokoju. Ale kochani, w tej karcie Trójki Mieczy serce naucza rozumu. Jest to karta, która być może wychodząc z dwójki mieczy, gdzie jest się na pewnym rozdrożu, jest się przyblokowanym, nie można podjąć żadnej decyzji, nie można pozbierać myśli i podjąć konkretnego działania. Tutaj w tej talii, na tej karcie Trójka Mieczy przedstawia, że to są problemy, które można pokonać, można wyjść z tej energii. Człowiek ten siedzi, jest odwrócony plecami do pięknego promienia, gdzie oświetla jego, ogrzewa jego plecy. On tego nie widzi. Wystarczy, że obróci się i zobaczy piękny, piękny promień, który daje pewną nadzieję i wyjście z tej sytuacji z Trójki Mieczy. Na wyzwaniu, kochani, macie kartę pustelnika, czyli będąc w energii Trójki Mieczy, nadal nie będziecie chcieli dopuścić do głosu być może inne osoby, doradztwo. Będziecie szukać własnej ścieżki do zrozumienia pewnych problemów emocjonalnych. Być może będziecie medytować. Znajdziecie tutaj uspokojenie, być może Będziecie się rozwijać duchowo i to was doprowadzi do sytuacji, do zrozumienia, że jednak nie jest wszystko stracone. Nie wiem, czego będzie to dotyczyło. Tak jak mówię, większość z Was musi sobie dopasować tutaj pewne energie, ponieważ jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie to rezonowało, ale być może znajdą się takie zodiakalne byki, które część z tego czytania wezmą dla siebie. Kochani, wychodzicie w przeszłości, na przeszłości macie czwórkę kielichów, czyli czwórka kielichów, wychodzicie, to już za wami, ze smutku, ze zmęczenia, z pewnego rozczarowania, z jakiejś apatii. To już jest, to jest już poza wami. To już wyszliście z tej energii smutku, rozpaczy, zamykania się w skorupie. Natomiast jak działacie? Dziewiątka denarów. Dziewiątka denarów jest kartą spełniania marzeń, kartą oczekiwania wreszcie na to, co najlepsze. To jest po prostu spełnienie marzeń. Będziecie dążyć do spełnienia swoich życzeń, aby wszystko się poukładało. Być może, że dziewiątka denarów to nie jest 10 denarów, ale macie tutaj w rozkładzie dziesiątkę denarów. Przecudną kartę, która daje pełne zadowolenie, pewien obraz tego, do czego zmierzaliście we wcześniejszych swoich działaniach. Także nie macie się tutaj czego obawiać, ponieważ tło czytania z kolei, tło czytania jest szóstka buław. Szóstka buław jest to karta zwycięstwa, piękna karta, kura, która zniosła złote jajko i czeka, aż po prostu z tego się wykluje kurczątko, które będzie początkiem czegoś nowego. Także nie macie się tutaj czego obawiać, bo to czytanie, ten rozkład pokazuje, że no w głowie, w waszych myślach macie energię siódemkę mieczy. Siódemka mieczy to jest No nie jest dobrą kartą w tarocie. To jest karta złodzieja, okradania, ale zależy też, przy jakich kartach ona stanie, rozłoży się. Może też świadczyć o sprycie, o pewnym wyjściu z trudnej sytuacji, o poradzeniu sobie własnym sprytem, logicznym myśleniem. Także, ale to jest wasze myślenie, to jest coś nie daje wam spokoju i okrada wasze własne myśli. Być może jest to spowodowane emocjami, uczuciami, albo brakiem pracy, albo przestojem i unieruchomieniem w domu, bo w połowie miesiąca jest czwórka buław. Czwórka buław jest kartą przedstawiającą dom rodzinny. Człowiek tutaj siedzi, pisze coś na kartce, obok ma psa, zapewne, który jest jego przyjacielem, i coś pisze, coś planuje. Być może planuje dalszą swoją przyszłość, w zależności jaka ona by nie była. Kochani, ale wy w tym wszystkim jesteście w energii wieży. Wieża Boga, czyli coś, co już wam nie służy, coś, co musi odejść, coś, co musi runąć, coś, co jest budowane, coś, co było budowane na bardzo kruchych fundamentach i to musi runąć, coś musi nastąpić w waszym życiu, niezależne od was, chociaż nie wiadomo, jak byście się kurczowo trzymali pewnych swoich poglądów, struktur, zasad działania, niestety to nie będzie miało racji bytu. Coś się zakończy w miesiącu maju, coś się zakończy w waszym życiu, coś, co przyjdzie z góry. To już jest postanowione, taka idzie energia z góry i nie będziecie mieli na to wpływu. Nie wiem, czy będzie to związane z uczuciami, czy z pracą, czy z tokiem waszego myślenia, ale z otoczenia, instytucje, osoby, partner, partnerka, najbliższe osoby, <laughs> macie piękną kartę, dziesiątkę denarów. Dziesiątka denarów to pełnia, to szczęście bez ofiar, bez świństw. Także to jest spełnienie na planie materialnym.
To są, tutaj piękna jest ta karta, spójrzcie, pieniążki z fontanny spadają bądź wyskakują. Fontanna, jeżeli gdzieś się jedzie i chce się gdzieś wrócić, to jest taki zwyczaj, że wrzuca się pieniądze do fontanny. Ten symboliczny przekaz podpowiada, że szczęście ze spełnionych obowiązków i nagroda na planie materialnym będą trwały nieprzerwalnie. Także nie macie się tutaj czym martwić, bo to jest energia otoczenia, to jest energia z zewnątrz, która przyjdzie do Was w miesiącu maju. Mandala ułożona w heksagram to osiągnięta równowaga, także będziecie w doskonałej równowadze, w szczęściu, w zadowoleniu, w pewnym przepływie, osiągniecie taką równowagę, że będziecie czuć się zadowoleni ze swoich działań. Także, kochani, nie ma tutaj co się przejmować, że jest trójka mieczy w energii, w jakiej wchodzicie, że w waszych myślach jest siódemka mieczy, ale to są tylko wasze myślokształty, które was okradają. Będą was okradać z tej energii, ale to trzeba będzie się wyzbyć tych myśli. Nie tędy droga, nie trzeba tak myśleć. Natomiast co wam będzie pomagać lub przeszkadzać? Lęki i obawy. Nie wiem, czy to będzie związane, czy niektóre zodiakalne byki będą czuć się odrzucone przez pewne osoby, które darzą do tych osób wielkie uczucia, bądź chodzi o pracę, o zdobywanie środków finansowych. Tutaj Królowa Buław na tej karcie jest pięknie przedstawiona. Królowa Buław to jest energia, to jest kobieta, która przedstawiona jest, ja tutaj widzę ją jako statuę wolności. Statua wolności, czyli to jest kobieta niezależna, znająca swoją wartość. Ona doskonale wie, jak sobie poradzić.
To jest kobieta niezależna, to jest energia płynąca z królowej buław, która we wszystkim sobie poradzi. Ona zna swoją wartość. Także być może, nie wiem, czy to będzie osoba, z którą będziecie mieć do czynienia, czy energia taka będzie, czy to Wam pomoże, czy przeszkodzi, ale wydaje mi się, że tutaj Wam ta energia królowej buławy pomoże. Natomiast na końcówce miesiąca będziecie wychodzić w następny miesiąc w energii piątki kielichów. No piątka kielichów to jest troszeczkę takie stanie pośrodku i niemożność zdecydowania się, czy ja chcę wrócić do przeszłości, wspominać jeszcze przeszłość, czy patrzeć na przyszłość. Ale tutaj nie macie się czego obawiać, bo kolejny każdy dzień niesie ze sobą coś dobrego i coś nowego. Wiadomo, że z pewnymi problemami człowiek musi się przespać, coś przemyśleć i po prostu wyjść z tej trójki mieczy, z jaką wchodzicie energią w maju. Także nie ma się co obawiać, bo tak jak mówię, jak słońce wstanie i cień papuszki przejdzie w stronę trzech kielichów, będzie dobrze. Będzie dobrze, czyli trzeba popatrzeć, że jest nadzieja na lepsze wasze działania, na dobre sytuacje, na pewne dobre rzeczy, które do was przyjdą. Także energia jest dobra. Nie macie się czego tutaj, drogie byki, czego obawiać. Przede wszystkim wyzbyć się z energii siódemki mieczy, nie okradać się ze swoich myśli, nie pozwolić, nie dopuścić do tego, działać w dziewiątce denarów, dążyć do spełnienia swoich marzeń, aby ten róg obfitości naprawdę wysypał się i tak będzie, bo w dziesiątka denarów to przyjdzie do Was. To idzie z otoczenia i poczuć się wolnym człowiekiem w energii królowej buław. Także, kochani, wyciągnę dla Was jeszcze sentencję. Energia pieniądza, jak pracować z pieniędzmi. Zobaczymy, co dla Was.
Jaki będzie przekaz? Zobaczymy, co dla zodiakalnych byków. Moja kariera jest jednym z elementów tworzenia radosnej ścieżki życia. Jeśli jednym z Twoich głównych zamierzeń jest czerpanie radości z pracy, jaką wykonujesz, zespół Twoich intencji, wolność, rozwój, radość, bezzwłocznie dokona zharmonizowania. Spójrz na swoją karierę jako na jeden z elementów współtworzących pełne radości i satysfakcji doświadczania w życiu. Sam bezpośrednio nie tworzysz poszczególnych rzeczy. Nie jesteś też bezmyślnym naśladowcą ani zbieraczem tego, co tworzą inni. Jesteś natomiast twórcą swoich szczęśliwych doświadczeń życiowych. To właśnie jest Twoją misją, Twoim głównym zadaniem. Oto dlaczego tu jesteś. No kochani, piękna sentencja, pięknie się to zharmonizowało. Oczywiście tutaj Wasze lęki, obawy, to co Wam pomoże. Królowa Buław, czyli doskonałe dopasowanie się tutaj i zharmonizowanie się tutaj tej sentencji, tego przekazu. Kochani, dziękuję Wam bardzo i życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.